Cześć, tu Glucik 12 i widzimy się w tym miejscu, w którym skończyliśmy, czyli obok tych tutaj, zaprzyjaźnimy się z nimi. Czy tam gdzieś jest alfa? Tam, tam, tam. Jak daleko. Dobra, więc jeśli pamiętacie, skończyliśmy tutaj po przemigrowaniu do nowego małego gniazda tutaj pobocznego, tutaj gniazdo macierzyste teraz to jest. Jakieś znane gatunki w ogóle. I dążymy w tym kierunku tutaj. Tu wam pokazuję, o tu. No, zaprzyjaźnij się z nim. Ale ścisk. Sam dociśnie. Bum, jeszcze element. O, płazołapa, to jest to. Co to łażą? Dekator. Nie, temu. Dobra, ścisk, polecieli. Widzicie, może się nawet zaprzyjaźnić z kimś, kto jest nawet zły. Nauka życiowa. Glucik życiowy nauczyciel. Dobra, będę grał tak jak zawsze grałem, czyli <clears throat> chociaż mogę tak. Tutaj będę się obracał. O, muszę się najeść. Zaraz, dobra, więc spójrzmy na historię małą. Tutaj teraz zrobiliśmy to. Tutaj mamy te elementy. Dobra. Oj, tracę umiejętność. Jedną tracę, dwie tracę. Nie, jedną zdobyłem, drugą tracę. I tak dalej. Dobra, zaczęliśmy od takiej komóreczki, jakby ktoś nie wiedział, zielonej. Czerwona komóreczka, dwie śmierci, większa. Jesteśmy takim małym gnomkiem, potem dużym. Tutaj jesteśmy już tacy, z takim rogiem, potem jesteśmy ze skrzydłami i dalej jesteśmy ze skrzydłami aktualnie. Czyli dzisiaj naszym celem, nie wiem, na pewno nie uda nam się dojść do fazy plemienia dzisiaj. Jeszcze chociaż raz chyba w godzinę to wyczaiłem, ale nie mam aż godziny. Tam coś łazi, a tam tutaj brzydale. Dobra, ja muszę jechać tędy. Wyrak.
Gdzie tu jest alfa wasza? Zjem wasze kości. Nie mają alfy, co? Wow! Wow, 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 co to? Elfczu? Elfczubka. Lol. O, ale lata tamten. Ale oni mają dobry śpiew. Dobra, idziemy stąd. Tutaj nic nie zrobimy. Nic nie zdziałamy tutaj. Mogę w nich rzucić patykiem, ale mi się nie chce tak naprawdę. Czemu są wszyscy na mnie źli? Wziąłem najłatwiejszy poziom trudności. Wszyscy mnie nie lubią. Też jak zabijecie alfę, jak jesteście agresywni, chcecie być. Jeśli zabijecie alfę, to też zdobywacie element, tak jakbyście się zaprzyjaźniali. Ja mogę tutaj zjeść im mięsko. Znaczy nie mięsko, owoce. O, tu ktoś łazi. Też są źli, też ma więcej ode mnie. Czemu wszyscy są lepsi ode mnie i są na mnie źli? Mi się zdawało, że naprawdę, że wziąłem łatwy poziom trudności, ale już przestaje mi się zdawać. Tutaj mały skrócik. Nic ciekawego na razie nie ma, ale się myślę, że się rozkręci się trochę. Oddalę trochę ekran, o, coś tam człapie. Trójok. Według mnie na obrazku mam dwa oka. <clears throat> Ale też fajnie, bo niby mam konto, ale bym się musiał wylogować ze spora. Nie wiem, gdzie się wylogować też. A jakbym się wylogował, to stworzyłem sobie konto na śmieszne i straszne. Ale nie mogę się zalogować, bo jest niekompatybilny z moim na stronie. <coughs> Sorry. Jestem niekompatybilny z moim zalogowaniem na spory i tak dalej, i tak dalej. Ale wiecie, no. Po prostu no nie pociągnę na tak, bo się nie da po prostu. Ile mogę spróbować zaimponować? Nie patrzyłem, ile oni mają za bardzo. Nie małym, nie małym. Alfa, alfa, alfa. Alfa, alfa, alfa. Z tego co widzę, mają mało. Wow. Idziemy. Czemu wszyscy są tacy, tacy dobrzy we wszystkim? Tam coś człapie warlak. 4. O, tamten zaimponujemy. <clears throat> No, patrzcie, ja chcę tutaj wyciągnąć, nie? <clears throat> Kręgi w zbożu. Patrzcie. Patrzcie, jakie kręgi. Widzicie je? Takie wielkie kręgi. Tu UFO latało. O, zaraz pójdziemy tam.
12, no. Pozdro, nie? 12 te mają, a ja mam ich zrobić. Samotnik! Łapać, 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 łapać. Polecieć. Gdzie jest stwór epicki? No koń dziada! Tam jakiś mamut łazi, no. Goń go, goń go, goń go. Ten mamut zaraz tu zawróci. Serio? Goń tego dziada. Dobra, ja wracam, ja wracam, ja go nie gonię, ja nie będę taki. Naprawdę, chciałem się z nim zaprzyjaźnić ładnie, grzecznie. O, chodź tutaj, zaprzyjaźnimy się. Nie! Uciekam! Jestem złym człowiekiem, kosmitą, zwierzęciem. Ale są duże kości przynajmniej, to jest jakaś pociecha. O, poza na największy poziom. A i umrę z głodu, umrę z głodu, patrzcie. Będę cyganem i umrę z głodu. Znaczy ja nie, że coś ten, obrażam kogoś, tylko wiecie, tak po prostu, że... Wiecie. O, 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 o! Skradanie! Patrzcie, przejdę pod nim. Nawet mnie nie zauważył. Ło, co to był za dźwięk? Taki ło, ło. Lol, nigdy nie słyszałem czegoś takiego. Na serio. Dobra, teraz ja muszę tutaj iść. Tutaj gdzieś jest moje gniazdo. Podobno. Znaczy na wprost, bo tam takie kropeczki. O. Proszę. Tak, chcę tutaj. Alfa. Sprośne rzeczy. Nie ma sprośnych rzeczy na telewizji mojej. Moja telewizja jest nie taka. Dobra. Pierwsze co? Skrzydełka. Skrzydła są ważne. Śmieszne i straszne. O! Dzika faza. Wiecie co? Chyba aż użyję kodów. Dobra, w gruncie rzeczy nikt mi nic nie zrobi, tak? No nie, co ja robię? Źle, zły guzik, za dużo Minecrafta. A, D, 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 N, A.
Patrzcie jakie cheaty, patrzcie jakie cheaty. DNA mi rośnie. Oh yeah. Patrzcie teraz, pykam mu tą pyszczek, daję mu ten. Ale brzydal. Dobra, będzie tak, jest piękny. Egzoszkielety? Ach. Limit elementów może mi się w każdym razie wyczerpać. Wow. Faza. Dzika faza. Ale ja nie będę walczył, chociaż piła mechaniczna mi się może przydać. Jakbym został psychopatą. Tak, bo przecież zostanę psychopatą w fazie plemienia, to dam mu szczapkę. Nie, takie są lepsze. Zwykłe detale, dobra. Wygląda spoko. Więc akceptujemy i się wylęgamy. Ale naprawdę, myślałem, że będę mógł się zalogować. Tak tworzę sobie konto tam, wiecie, w ogóle ściągam sobie i tworzę, a nagle dups, nie mogę. Bo czemu? Bo jest niekompatybilne coś tam i na jeden kod coś tam jedno. I nie można powiązać produktów spore. Dobra, ja stąd idę. Ja się nie zadaję z takimi ludźmi. Teraz ich pociśniemy. Ile my mamy? Patrzcie, wszystko na piąty. Wszystko! Teraz będzie ścisk. Mogę im nawet zaśpiewać, jak oni będą robić coś innego. O, dwie alfy się dobrały, świetnie. Dobra, teraz trzeba ścisnąć drugiego. O, tam mają jeszcze bazę. Patrzcie. Patrzcie, patrzcie, że tylko szarży potrzebuję normalnie. Bo w fazie plemienia mam być mega agresorem, który tępi wszystkich przeciwników, więc jakoś trzeba to uzyskać, nie? Urok. Brrr. Galaktyka? No co jest? Przesuwają mi ich w kółko. Patrzcie, jaki uśmiech. Widzieliście to? O, patrzcie. Takiego.
Patrzcie ich uśmiechy w ogóle. O, patrzcie ich uśmiechy, no co to jest? Wygrałem barwusta w każdym razie. Więc ja cisnę teraz tam na skróty, tam gdzie byłem mniej więcej. O, teraz cisnę muszę. Meteoryty! Meteoryty! Gdzie są meteoryty? Cześć. Meteoryt! Lecę tam. Wow, ale wybuch. Patrzcie, jak dupsło. Co tam lata, ptasie czy coś ten deseń. Patrzcie, trafi, trafi, trafi go? A, nie trafiło go. Ale tu przebiera nogami, patrzcie. Dobra, koniec. Koniec deszczu meteorytów. Tam lata wielki, więc poskradajmy się trochę. Fajnie było jeszcze jakby trafić w tym odcinku na Groxa. Bo czasami jest Grox, czyli że lata taki statek kosmiczny. Odskradaj się. Więc myślę, że w następnym odcinku się nie zapomnę. To jeśli nie przejdziemy do fazy plemienia, to się możemy pobawić albo w kosmiczne przygody, albo w te... Jak to było? W tworzenie stworów, o. Dokładnie wtedy zapoznanie z elementami w ogóle. Potem można jeszcze zrobić odcinek o kodach do gry. Wiecie, tak ogólnie całą grę opisać. Dokończcie za mnie. O, 4 dychy DNA dostanę. Chociaż to mi nic nie daje. Ale ścisk. Patrzcie, zaraz dostanę mózg. Jeszcze muszę jednej osoby zamknąć. Kolejny! Jeśli tam jest kolejny potwór, to ja jestem już ziemniak. O, moje gniazdo. Gdzie słyszałem? Może to tamten gnuru. Z tą łaził. Oh yeah, szybownica. Okej, chcę to gniazdo na domowe.
Warkusta. Warczące usta. Dobra, ewoluuję trochę. Nie będziemy patrzeć na sprośne rzeczy dzieci. O, tu patrzcie, dziobaki, w ogóle warkusta, ale nie potrzebuję tego, bo ja chcę być pokojowy na maksa. Chociaż mogę potem potrzebować gryzienia. Mordokleja! Mordokleja to jest faza. Trochę wyżej. O, coś w ten deseń. Fajnie wygląda, nie? Patrzcie. Fajnie, dobra. Tu coś lepszego, nie ma nic lepszego. Tu, tu, tu. Na maksa wszystko. Jelenie. Jeleniator. Rogator. Te sprawy. Ptasie skrzydła. Powiększę je, nie da się bardziej, to jest mniejsze. No, śmiesznie wyglądają. O, tu dostałem zdrowie 4. Tak, plus 4 do zdrowia chcę. Będę miał armatę pośrodku czoła. Patrzcie. Armata pośrodku czoła, zaraz to z shiftem przybliżam, dobra. Armata. Ty. Tu nic nie ma. Śmiesznie i straszne może. Uuu. Zębatka. Więc tak, pamiętajcie, na koniec fazy, na sam koniec, musicie zawsze zedytować swojego stwora, zaraz czekajcie. Zedytować swojego stwora, jeszcze z 5 minut ponagrywamy 6. Zedytować go, bo inaczej to już będzie jego wygląd do końca rozgrywki. A więc teraz do końca gra się będzie opierała na jak najszybszym odnalezieniu, znaczy się przejściu do kolejnej fazy. Więc tutaj jednemu zaimponuję i będzie dobrze już. BUM! I rośnie. Patrzcie, prawie cały ekran zapełnia. Całe to DNA, dobra, dobra. Mogę dodać kolejnego stwora. To fajnie. Tylko tu nie ma nic godnego mojego stada.
Jeszcze tego i będzie dobrze. Dobra, więc to tam coś jeszcze łazi? Rybocudy. Dobra, więc jeszcze tutaj pójdę po tej jednej kości. I myślę, że to było na tyle z tego odcinka. Tutaj ładnie się ustawię, o. Dobra, więc odskradaj się. Myślę, że to było na tyle z tego odcinka tutaj. Tutaj jest nasz stworek, on tak wygląda po tym odcinku. Ma takie fajne brwi, ma skrzydła, plujki, wszystko na maksa, ma pełno DNA burzynkodów oczywiście. I dziękuję wam, że to oglądaliście. I cześć.